dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w Jailbreaku to jest dramat. To, co zostało wprowadzone w tym roku, to jest naprawdę tragedia, jak mało rzeczy zostało wprowadzone. Więc w dzisiejszym odcinku uzasadnię swoją opinię i porównam dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego drugiego. I taki mały disclaimer. Oczywiście ten rok jeszcze się nie skończył i może zostać duży, duży update. Na pewno spodziewamy się takiego w święta, to jednak nie zmienia, że jest to słaby rok i wprowadził bardzo mało ciekawych rzeczy. Więc zapraszam do oglądania. Więc w sumie co ciekawego zostało wprowadzonego w poprzednim roku? Szczerze mówiąc, dwa tysiące dwudziesty drugi pod względem update'ów jest to najlepszy rok w historii całego Jailbreak. Wprowadził on tak dużo update'ów, które były tak dużymi game changerami, tak bardzo zmieniły grę, a są to między innymi. Także pierwsza taka ważniejsza rzecz jest to live event z okazji pięciu lat, który wprowadził nam Crater City, który po prostu zmienił Jailbreaka nie do poznania. Mapa jest prawie dwa razy większa i na tej części mapy mamy między innymi kasyno czy mansion. Okej, mansion jako rabunek raczej nie traktujemy, raczej robi się to czasami dla beki, albo gdy po prostu nie ma się escape bota, ale kasyno to jest totalny game changer. A ta część mapy ma totalnie potencjał na to, co zostaje tutaj wprowadzone, bo najprawdopodobniej najbliższe rabunki kolejne, które zostaną wprowadzone, będą na tej części mapy. No i ogólnie, moim zdaniem, ta część mapy jest o wiele ładniejsza od tej starej części mapy. Okej, trzeba przyznać, że jest to bardzo puste miejsce, jak na to, że już, już ponad rok w grze, no to trochę jest to słabe, ale jednak mamy tutaj dwa napady, mamy gun shop, mamy naprawdę fajnie prezentujący się garaż oraz mamy na tej nowej części mapy aż trzy apartamenty, a w grze aktualnie mamy tylko pięć apartamentów. No i jeszcze w Crater City na takim budynku jest jetpack, tak został on przeniesiony. No i kolejny bardzo potężny update to jest dodanie trade'ów, moi drodzy. Rzecz, która zmieniła Jailbreaka ponownie nie do poznania. Niektórzy zamiast po prostu grać normalnie w Jailbreaka, głównie tradują, ich bardziej interesuje sama w sobie ekonomia w przypadku tej gry niż sam w sobie gameplay. Jest i społeczność grająca w Jailbreaka, jak i społeczność tradująca. Więc to jest naprawdę fajna rzecz, jeśli macie jakieś auta, kiedyś nie mogliście ich zdobyć, w tym momencie jest taka szansa. Co prawda nie będą to wasze O G auta i nie jest to takie uczucie jak w przypadku O G aut, ale i tak jest to dalej bardzo fajna rzecz. I następna aktualizacja, nawet nie minął miesiąc i kolejna wielka aktualizacja. Zostały wprowadzane tutaj dropy typu Hyperchrome czy pieniądze, na przykład można dropnąć oczywiście tysiąc dolarów, trzy tysiące dolarów.
No i można zarobić tam dwadzieścia nitro. Kolejna bardzo fajna rzecz, wiele osób specjalnie wróciło do jailbreaka, bo miało jednak cel grania w tą grę, po wbiciu jednak tych bardzo wielu milionów, e, posiadaniu wszystkich aut, no mieli kolejny cel, czyli wbijanie hyperchromów level piątek, up, no i też oczywiście hypershiftów. No i ostatnia grudniowa aktualizacja, która wprowadziła sezon trzynasty oraz Mansion. Jakieś oczywiście mniejsze aktualizacje, na przykład kolabo jailbreaka z McLarenem, czy zmiana muzeum, no i aktualnie ten rabunek wygląda o wiele lepiej niż kiedyś. No i jakie ciekawe auto zostały wprowadzone w tym roku? No oczywiście bez wątpienia <laughs> Javelin, zdecydowanie świetne auto. Snake, Makaron, Shell Mark pięć, M C L trzydzieści sześć. Więc naprawdę są tutaj bardzo ciekawe pojazdy o dobrych statystykach. No dobrze, więc przejdźmy do aktualnego roku i omówię tutaj każdy update. No i pierwsza aktualizacja nie jest zdecydowanie dobra, nie wprowadziła nic ciekawego. Zostały wprowadzone na przykład pięć nowych kolorków, jakiś spoiler. No tutaj oczywiście macie wszystko napisane. No i druga aktualizacja został wprowadzony sezon czternasty z naprawdę bardzo fajnym samochodem, ale jednak pozostałe rzeczy poza samochodem tutaj nie były jakieś ciekawe. Trzecia aktualizacja, Parisian, bardzo dobre auto limitowane, tak naprawdę moim zdaniem trzecie najlepsze auto limitowane. No ale mogło po, po prostu zostać wprowadzone wraz z sezonem czternastym. Następna już czwarta aktualizacja i kolejna naprawdę słaba aktualizacja. Nic tu ciekawego nie zostało wprowadzone, poza tym, że zostało dodane crew, no i tym, że zostało zmienione wyjścia z rabunku. Są te Crew Battles, jeśli w to gracie, napiszcie swoje odczucia na ten temat. Ja nigdy tego nie grałem, raczej nie chcę grać, bo to jest dla tryhardów. Chociaż słyszałem, że występują na tym cheaterze. Jeśli jest, jeśli gracie te Crew Battles, napiszcie mi w komentarzu, czy to jest prawda z tymi cheaterami. Szczerze mówiąc, ja crew używam tylko po to, żeby były białe znaczniki, jeśli gram na serwerze, gdzie jest kilka osób, taka osoba mi się wyróżnia. No i gdy jest na policji, wiem, gdzie on dokładnie jest. Zostało dodane zawieszenie Monster, to akurat ważna zmiana, z tym auta są o wiele fajniejsze i o wiele lepiej się z tym jeździ. Następna aktualizacja, drugie kolabo już z NASCARem, w którym został wprowadzony między innymi NASCAR siedemdziesiąt pięć, Semi-Truck, no i bardzo fajny tor NASCARowy. No i w następnej aktualizacji został wprowadzony sezon piętnasty, całkiem fajne auto zostało wprowadzone wraz z tym sezonem. No i jakieś tam zmiany w tych crew. W końcu dodali edycję driftu oraz jakaś tam optymalizacja, co jest akurat ważne, bo gra jest słabo zoptymalizowana, jak na Robloxie. No i następna aktualizacja niby jest dobra, niby nie, zmieniła apartamenty, ale szczerze mówiąc, czy wy używacie apartamentów do normalnego grania? Te sejfy, które są w apartamentach, są beznadziejne i są bezużyteczne. Więc to się używa dosłownie tylko pod R P. I fajne jest to, że teraz kupujecie raz i macie na zawsze. Wcześniej cały czas trzeba było to wynajmować.
Ale wraz z tym pewna wada, że tych apartamentów jest naprawdę bardzo mało. Jest ich tylko pięć, z czego dwa są tym samym. To są penthouse'y, które, uwaga, kosztują półtora miliona. Tak, półtora miliona. No i aktualizacja, która się wydawała mała, jednak później, no, zmieniła się w bardzo największą aktualizację w tym roku. Jest to zniszczenie Police H Q, no oraz po prostu więzienie też zostało po części zniszczone. No i największa aktualizacja, jaka była dotąd w tym roku, czyli zmiany w więzieniu. Więzienie zostało bardzo zmienione. Police H Q, to co jest dużą zmianą, zostało usunięte. Nie zostało odbudowane, tylko zostało usunięte. Co jest słabe, bo to była fajna baza policyjna. Fajna lokalizacja, był gun shop, był garaż, było wszystko. Były też dwie helki. No i to zostało usunięte. Co prawda do zwykłego więzienia został dodany gun shop, e, b-, e, Little Bird też został dodany do zwykłego więzienia. To jednak nie powinni tego usuwać, powinni dodawać coraz fajniejsze rzeczy, a nie dodawać fajną rzecz i usuwać też inną fajną rzecz. No i też bardzo fajna rzecz dla osób, które nie posiadają mobilnego garażu, czyli to, że aktualnie możecie zespawnić prawie każdy pojazd do kwoty stu tysięcy, więc tak naprawdę w tym momencie osoba, która nie ma mobilnego garaża, może zespawnić sobie Shellmark piątkę, co jest naprawdę bardzo fajną zmianą i tutaj propsuję. No więc minęło pół roku, a został wprowadzony tylko jeden fajny update, który faktycznie zmienił bardzo mocno grę. I to jest właśnie przykład tego, że ten rok to jest jakiś niewypał. Dlaczego oni wprowadzają tak mało zmian? Ja nie wiem dlaczego w sumie. Bo jedyne co fajnego w tym roku wprowadzają to są pojazdy, później sobie podsumujemy, ale poza tym tutaj nic ciekawego nie jest wprowadzane. Mam nadzieję, że świąteczna aktualizacja czy Five Days of Vehicles coś zmieni, bo w tamtym roku Five Days of Vehicles nie wprowadziło tylko pojazdów, bo wprowadziło na przykład zmianę dla bazy militarnej, która jest aktualnie w drugiej części mapy, co jest w sumie ciekawą rzeczą. Z następną aktualizacją powracamy do poprzedniego poziomu. Nic zostało, nic nie zostało wprowadzone poza sezonem szesnastym oraz kolorem Radiant Red. Następna aktualizacja wprowadziła troszeczkę więcej, między innymi Prison Busa. Została zmieniona rakietnica, która w tym momencie ma autonamierzanie. Wprowadzili różne spoilery, felgi, opony oraz wprowadzono zmiany do trade'ów i w tym razem już nie wyświetla, ile razy został wytradowany dany item, co jest fajną rzeczą, bo tym razem jeśli item jest wytradowany na przykład dziesięć razy, nie będzie mniej wart niż item tradowany cztery razy. No i fajna rzecz, zostało wprowadzone więcej slotów bez V I P-a, w tym momencie mamy dziesięć slotów, z V I P-em mamy dwadzieścia, wcześniej było to dwa razy mniej slotów. No i co, już przedostatni update, no to będzie update sezon siedemnasty, który wprowadził zmiany co do sezonu. W tym momencie sezony działają tak, że jest Daily Exp, tak samo jak kiedyś, czyli za aresztowanie, za rabowanie, ale niestety są limity.
No i są tygodniowe kontrakty. Został wprowadzany Aperture oraz Power jeden, naprawdę bardzo fajne samochody. No i jest nowa taka opcja w garażu, co tydzień zmieniają się promocje na itemki, czasami na różne auta są promocje i jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Są promocje na felgi, tekstury, samochody, drift, na klaksony. No i ostatnia aktualizacja na dzień, kiedy to nagrywam, czyli co zostało w niej dodane? Przywrócili Battle Royale'a, który działa lepiej niż kiedyś działał. Nowe itemki za najczęstszy save, między innymi auto, czyli Fiasko. Opony youtuberów, w ogóle zostały zmienione opony i mamy teraz, możemy inaczej dostosowywać opony, jaką chcemy mieć jakby na nich taką teksturę, jaki rozmiar chcemy ich. Fajna rzecz, chociaż ja tego nie używam. Zmiany graficzne oraz optymalizacja. Więc ten rok pod względem zmian ogólnych gameplayowych, typu zmiany na mapie, nowe rabunki, jest naprawdę słaby. Nic tutaj ciekawego praktycznie nie zostało wprowadzonego. Oczywiście już nie skreślam tego roku jako najgorszy rok w historii, chociaż tak się to na to zapowiada. Od czerwca zaczęliśmy dostawać jakkolwiek jakościowe aktualizacje, które cokolwiek tam wpłynęły na gameplay. Co prawda o więzieniu już każdy zapomniał i każdy już się już do tego przyzwyczaił. Ale co chciałbym pochwalić w tym roku, to jest to, jak dobre pojazdy są wprowadzane. To jest super! A jakie fajne są wprowadzane. Power jeden, Aperture, Parisian, Proto zero osiem, Poseidon, Shogun. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba i napiszcie w komentarzu, co sądzicie na ten temat, czy waszym zdaniem jeszcze w tym roku zostaną wprowadzone jakieś fajne aktualizacje. Najprawdopodobniej wprowadzą five Days of Vehicles i jakiś fajny update święta. Więc to tyle. Nara.